<laughs> No i co? Takie D N A fotograficzne. Jestem bardzo ciekawy tego smartfonu. Bardzo smartfon. Patrzcie. Czajcie? Poza obiektywem mamy tutaj grip oraz obudowę, która posłuży nam do przykręcania tego obiektywu. Z tego co sprawdziłem, musimy nakręcić specjalną nakładkę i wtedy go tutaj możemy zaczepić. I mamy również tutaj ringi, aby móc korzystać z filtrów. I smyczka. Ładny, taki, no taki solidny sznurek. Dobra, dobra, dobra. Zestaw bogaty, zestaw premium. Nie jest to nic takiego tampowego, że tak powiem. Vivo X trzysta. Tydym. Ma przepotężną wyspę aparatów, sygnowaną logiem Zeissa ze względu na to, że właśnie współpracują razem. Dzięki temu mam bardzo wysokie oczekiwania odnośnie fotograficznych poczynań tego smartfonu. Bardzo wysokie. W zestawie jeszcze poza tym znajdziemy kabel i tyle oraz taki silikonowy case. Próbujemy uzbroić ten smartfon i zrobić z niego fotograficzną bestię. No i git. Wygodny bardzo uchwyt. Mamy tutaj pod palcem od razu zooma, podstawowe opcje. Pyk. I pokaż mi swój smartfon. Ja jeszcze nie wiem, co on potrafi, ale sprawdzę to. Obserwuj, powiem.